Cześć, witam wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Tym razem materiał o Manchesterze United, o ostatnich spotkaniach, doniesieniach, newsach dochodzących właśnie z tego klubu. No, Erik ten Hag zadziwia mnie każdego dnia, a tym razem zadziwił mnie kolejną niesamowicie nietrafną wypowiedzią, kiedy powiedział, że nie traktujcie mnie jako cudotwórcę, ja nie jestem Harrym Potterem, żeby tutaj szybko ten zespół poukładać, jak go dopiero tworzę. No więc już się zatrzymam w tym punkcie i powiem Wam, że no w zeszłym sezonie mówił, że oni bardzo dobrze bronią, a mieli czwartą najgorszą defensywę od końca, jeśli chodzi o przyjmowane strzały, XG, expected goal against, to miał czwartą od końca statystykę, no i on mówił, że oni dobrze bronią. Tak samo teraz bez sensu gada, że nie jest Harrym Potterem, no my o tym wiemy, że nie jest cudotwórcą, ale on już miał dość czasu, żeby jednak ten zespół poukładać. Miał dość pieniędzy, żeby ten zespół miał ręce i nogi, żeby przynajmniej na papierze to wyglądało. A na ten moment Manchester kupował zawodników, przede wszystkim ich przepłacał, a do tego kupował zawodników relatywnie słabych, czyli są to zawodnicy słabi i przepłaceni, bo ja na przykład porównam do Barcelony, która fatalnie robi transfery, ale przynajmniej kupuje dobrych zawodników, wydaje na nie gro multum pieniędzy, za dużo wydaje, bo to jest Barcelona i faktycznie za dużo, ale przynajmniej ci zawodnicy potem coś grają. No może poza tym Roque, który został kupiony za 30 baniek i jest tutaj niespełniony. A Manchester United po kolei na liście ma tak. Antony 95 milionów, gościu zagrał 86 spotkań, strzelił 5 goli, miał 3 asysty, coś takiego. To są statystyki katastrofalne patrząc na to, a on miał dużo gorsze statystyki niż Jadon Sancho, wyrzucony, wypchnięty z tego klubu na zbity pysk. Następny zawodnik z tych najdroższych to Casemiro. No gościu w poprzednim spotkaniu już ten emeryt jest tak słaby, że przez niego padły dwie bramki. Mateusz Borek niestety już dawno nie jest ekspertem. Ostatnio mówił, że Manchester patrząc na papierze ma mega zespół. No on naprawdę nie ogląda Premier League i nie widzi, jak ten zespół wygląda na boisku. Wygląda fatalnie. Tutaj nie ma żadnego pomysłu. Te mecze są często przypadkowe i te transfery, co prawda to młodzi, fajni zawodnicy, ale po prostu oni nie pasują sami do siebie. Nie wiem, co ten Erik ten Hag bierze, ale on już od wielu lat nic nie potrafi poukładać i osiągnąć. Te czasy z Ajaxu już dawno minęły. On w Ajaxie miał idealne warunki, żeby ta drużyna rządziła i ona rządziła, ale to nie znaczy, że to się przełoży na Manchester United. On tutaj w Anglii nie osiągnął nic i wszystko, co robi, robi źle. Jedyna rzecz, co mu się udała, to wygranie dokładnie tej ligi Tarczy Wspólnoty.
Tak, czy Puchar Anglii, Super Puchar, tak, na początku sezonu Manchester grał z City, no i tam udało się Manchesterowi United sięgnąć po jakieś trofeum i tylko dlatego chyba Erik ten Hag został w klubie. No ale popatrzmy na tych zawodników, co on kupił, wydał 709 milionów funtów i żaden z tych zawodników nie gra dobrze. No może dwóch, trzech gra dobrze, ale żaden nie gra wyjątkowo dobrze, a reszta po prostu się albo nie nadaje do gry, albo po prostu zawodzi. W każdym kolejnym meczu ekipa wygląda źle. Do tego Bruno Fernandes nie jest tym graczem, jakim mógłby być. Przecież to jest wirtuoz, świetny zawodnik, ale ciągle macha rękoma, ciągle pretensje, ciągle brutalna gra. Marcus Rashford już od 3 lat nie zagrał dobrego meczu, od Mistrzostw Świata. Nie wiem, czy Erik ten Hag na to nie wpłynął, że ten zawodnik nie strzela w ogóle goli, że jest cieniem tego gracza, jakim był kiedyś. Tutaj się nic nie zgadza. Począwszy od obrony, która jest przepłacona i pomyślmy, najdroższy obrońca świata Maguire. Tutaj kupiony za 60-70 milionów funtów. Lisandro Martinez też nie spełnia oczekiwań. Może teraz ten Mazraoui zagra lepiej, ale to jest też kolejny żołnierz Ten Haga z przeszłości, więc nie wiemy, czy to są zawodnicy, którzy tu klikną, bo na razie nie wskazuje nic na to, żeby żołnierze Ten Haga mogli kliknąć. Oni są w środku tabeli Premier League od lat i kibice łapią się za głowę Czerwonych Diabłów, bo kasa jest, ogromny potencjał kibicowski jest, przecież to jest ciągle najbardziej utytułowana drużyna w Anglii i która zasłynęła w latach 90. z charakteru. Właśnie tutaj byli dobierani zawodnicy pod względem nie tylko umiejętności do United, jak był Sir Alex Ferguson, ale także pod względem charakterów, a teraz po prostu biorą jakieś anonimowe nazwiska albo zawodników, których nigdy Sir Alex Ferguson do swojej ekipy by nie wziął, bo to są gracze często no, po prostu bez charakteru i tacy, którzy nie poświęcą się dla drużyny i tutaj chcą tylko sobie wyrobić nazwisko albo po prostu reprezentować barwy, ale mało od siebie dają. No tutaj się jak zwykle nic nie zgadza i każdy kolejny mecz jest meczem przypadkowym. Co prawda teraz nadchodzą dwa bardzo łatwe mecze dla Manchesteru United, ale ja nie wiem, czy oni je wygrają nawet z Southampton, bo po prostu ta drużyna nie gra dobrze i nie możemy być pewni nigdy tej ekipy i kiedy zagrają dobry mecz, no możemy tylko sobie gdybać. I nie wiem, dopóty nie zostanie zwolniony i coś tutaj nie ruszy, to ja nie wiem, czy coś się poprawi w Manchesterze, ale tak jak mówię, działacze dopiero go przedłużyli i tutaj pewnie nie chcą się teraz znowu przyznawać do błędów, nie zrobią teraz takiego wielkiego kroku, bo też nie ma kogo zatrudnić. O tym mówiłem ostatnio, że Manchester po prostu ma ten problem, że nie ma w tym momencie klasowych trenerów na rynku i nie ma za bardzo kto dołączyć do tej ekipy. Jakby był jakiś odpowiedni kandydat, to jestem przekonany, że Ten Hag zostałby zwolniony i zostanie zatrudniony nowy coach, nowy trener, nowy menedżer, więc poczekajmy. Myślę, że Ten Hag może nie dokończyć tego sezonu w Manchesterze United, bo to są kolejne upokorzenia, przegrana z Liverpoolem i jeszcze te wypowiedzi Salaha po meczu, że on nie widział tak dawno słabej drużyny i że powinno tam być 5-0 i sobie jeszcze robił selfie przy logo Manchesteru United. Wszyscy kibice Czerwonych Diabłów teraz serce im krwawi, płaczą wszyscy dookoła, więc na pewno tutaj ciągle plac budowy w Manchesterze United, ciągle musi się tutaj sporo zmienić, zanim ten klub zacznie stanowić siłę w Anglii, a co dopiero w Europie zacznie stanowić siłę, choćby w Lidze Mistrzów zacznie dobrze grać. No, wydawało się, że może coś ruszy w tym sezonie, albo kto w to wierzył, w tym ja. Jesteśmy po prostu naiwni i jestem chyba naiwny, że wierzyłem w to, że ten Erik ten Hag poukłada ten zespół, że on będzie dobrze grał, ale na ten moment nic na to nie wskazuje. Teraz mamy przerwę na reprezentację i zobaczymy po przerwie, jak będzie wyglądał United, ale nic nie wskazuje na to, że mogłoby być lepiej, chyba że tak jak mówiłem o Lechu czy Barcelonie i nagle te drużyny rządzą, wymiatają, to może też tak będzie z Manchesterem United, ale no nie ma na to żadnych argumentów i nie ma na to, że nie ma, na pewno nie mam co do tego przekonania. To jest program o Manchesterze United, o tym, że tutaj nie jest nic dobrze, że jest ciągle źle, ale Erik ten Hag ma problem, bo on nie widzi tu problemów. Widzi, że tutaj jest plac budowy, on mówi, że nie jest Harrym Potterem, że on nie jest w stanie tutaj poukładać, a już przecież od 3 lat zbiera ekipę, wydaje ogromne pieniądze, ogromne miliony funtów, a ciągle ta ekipa jest tak samo słaba, albo jeszcze słabsza niż teraz. Już widziałem też, że wielu tęskni za Solskjaerem, który był tutaj wyśmiewany, nazywany WF-istą. Wielu tęskni za Rangnickiem, który mówił, że tu jest wielka ekipa się tworzy i będzie potężna, Manchester United wróci, ale na ten moment to wygląda jeszcze gorzej jak za tamtych menedżerów i no fani United muszą się uzbroić w cierpliwość, jak chcą tutaj, żeby ich drużyna odnosiła sukcesy. To jest kanał Piłka i Kosz. Zalajkuj, jak Ci się spodobał ten materiał, a nawet jak nie, możesz zalajkować, to znacznie poprawi algorytmy YouTube'owe. Będę bardzo wdzięczny i oczywiście widzimy, słyszymy się wkrótce z nowymi materiałami na kanale Piłka i Kosz. Pozdrawiam wszystkich, cześć.